Jezu, moja największa miłości, pokorny, miłujący, rozważający, odpuszczający, wybaczający, będący ostoją każdego. Błogosław cały dzień Polsce, by pogoda była, by uprawy wzrosły. W Twe imię, Jezu Chryste, niech Bóg dobry ześli łaski, obfitości, błogosławieństwa, wielkich plonów, by Polska była bogata, by każdy był zaspokojony, by cudem było, że w Polsce nie ma głodu, choć w innych państwach ciężko bardzo. I te inne państwa do Polski przybędą i Polska będzie się dzieliła, bo Ty, Jezu, jesteś ostoją naszą, opieką. Amen.